Mam, ale Adidas Stella McCartney, wszystko jest.
Tak, jesteś spostrzegawczy.
Ja jestem jasny.
Nas sponsoruje ostatnio. Szczególnie jak z Azji jesteś.
Przed sobą, już nie ma na siebie.
A Koreanci mają 30 albo 40%.
O to chodzi, już, już, już. Kto tak, kto?
Florecistki, floreci i szpadzistki.
Super. Tak jest, o to chodzi. Nie jest głupi, nie będzie tak szedł cały czas. On sobie zrobi miejsce i...
Myślicie na tych Squid? Mamą, jak byli mali taki.
Właśnie, zobaczę, jak mi Krzysiu da bilety.
Ale ty chciałeś być na Prodigy przecież.
Znaczy na Prodigy byłem. Chciałem zobaczyć De La Soul i Lauryn Hill.
Widziałam się z Mrówą, świetnie zagrała.
Dobrze, Sylwia, tylko rozluźnij usta. Wypad, zeskok, sprint. Bez rzutu. Tak? No, nie jesteś szermierka, wiesz? To jest wygodne. To wzorował się na podręcznikach szermierki z XVIII wieku, wiesz?
Już będą pieniądze, to na pewno
Wszystkie, tak, wszystkie jego książki są to przekopiowane podręczniki szermierki, tylko dostosowane do...
Naprawdę? Bo przecież sztuka walki wzięła się z szermierki. Szermierka powstała już jak walczyli gladiatorzy, to była szermierka, a potem dopiero przecież powstały te wschodnie sztuki walki.
Floretu tam. Żadnych rzuceń na razie. Brawo, Sylwia. Musi być super strzał. Ręka. Dobre.
W mojej ocenie to jest super fajnie, super fajnie.
Brawo.
Nie za mocno tym pierścieniem, bardzo proszę.